Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar, witam w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Pod koniec grudnia zapytałem się Was, czy chcecie zobaczyć taką serię odcinków pod tytułem CAMputer, czyli budowę komputera do Kama, ale też do gier i do innych zastosowań, generalnie głównego komputera domowego, i powiedzieliście, że tak, że chcecie i że tych odcinków może być kilka, więc dzisiejsza warsztatowa jest częściowo z nim związana, ale jak bardzo związana, to sobie zobaczycie za chwilkę, jak się założymy na maszynie. Zapraszam do oglądania. Zacząłem sobie od takiego ładnego kawałka miedzi, który tylko sobie splanowałem na wymiar. On się gdzieś po jakichś próbach gdzieś kiedyś tam zaplątał w szafce i tak sobie leżał i leżał i nie było co z nim zrobić. Złapałem go w imadle standardowo, no i oczywiście obmierzyłem, no bo jeżeli mamy robić jakikolwiek program, no to wypadałoby jakąś bazę postawić. W wypadku X sprawa jest prosta. E, otwory, które będziemy na nim wykonywać, są symetryczne, więc baza najlepsza będzie ze środka. W wypadku Z, jak zwykle, dla bezpieczeństwa proponuję bazę od góry, natomiast w wypadku Y złapałem bazę od tyłu, bo od tylnej powierzchni w konkretnej odległości te otwory mają być. Wymieniłem sobie narzędzie na puste, wrzuciłem sobie pierwsze z narzędzi, które będzie nam potrzebne, czyli nawiertak, który będzie jednocześnie robił zafazownik, jak też drugie z narzędzi, czyli wiertełko. No i z racji tego, że będziemy wykonywać gwintem dwa, to był trochę problem zamocowanie tego wiertełka jeden sześć, więc skończyło się niestety na, no tak, oldschoolowym i to w dodatku na morsie uchwycie wiertarskim. Ale na moje potrzeby, na to, co teraz tutaj będziemy robić, powinno to wystarczyć. Jak zawsze w takiej sytuacji oczywiście skończyły się baterie w sondzie, więc jeszcze szybka podmianka. Niech pierwszy rzuci frazem ten, komu nigdy nie skończyły się baterie w najgorszym możliwym momencie. Natomiast ukradłem je z sondy O M P, one są oczywiście zamienne, więc na chwilkę je pożyczę, później je oddam i będziemy mogli działać dalej. I tutaj dowód na to, że nie ma co się bać mierzyć małe narzędzia. Wiertło F I jeden sześć spokojnie mierzy się na sondzie O T S i to w tym pomiarze takim na żywca, prędkościowym, a nie z obrotami. Nic się nie dzieje, można tak zrobić. Całe wiercenie, bo właściwie po co odpalać kama, wyklikam sobie z V P S-a. V P S będzie tutaj najszybszy, najprostszy, nie ma co się zastanawiać. Na moje wiertełko dam, przepraszam, na nasz wiertak dam dziesięć tysięcy obrotów, pięćset posuwów, pójdę na minus jeden. To jest troszeczkę za głęboko, bo później będziecie widzieć, że wyszła nam lekka wypływka nawet przez to, że poszliśmy za ostro, ale z drugiej strony tą wypływkę delikatnie ściągnąłem później fazowniczkiem o innym kącie i wszystko zadziałało ok. Natomiast wiercenie wiertłem to już piętnaście tysięcy obrotów, no bo wiertło jeden sześć, na minus pięć w dół, na posuwie, no to tak mniej więcej sobie postarałem policzyć, czyli dla jeden szóstki jak wrzucę mu obrotów piętnaście tysięcy, to dostanę siedemdziesiąt pięć metrów na miedź, na H S S A, no dużawo, ale okej. Jednorowek dwie setki posuwu, no to, to mniej więcej jakoś tak by chciało wyjść, około trzystu pi razy drzwi na posuwie.
I wybrałem sobie rozkład otworów losowy i dwa otwory. Można to było zrobić linią, ale określenie linią i dwoma otworami wcale nie jest szybsze. Jakby tych otworów było pięć, to bym już się zastanowił. Więc znacznie szybciej po prostu wpisałem współrzędne minus trzydzieści dwa na minus dwa i trzydzieści dwa na minus dwa, bo sześćdziesiąt cztery to rozstaw pomiędzy otworami. No i co? Jesteśmy gotowi, żeby to nawiercić. Zaczynamy, jak nazwa wskazuje, od nawiertaka. Ja sobie tutaj jak zawsze zatrzymałem maszynę chwilę wcześniej, wyłączyłem chłodziwo, popatrzyłem na oko, na jakiej wysokości jestem, popatrzyłem sobie szybko na pozycję, no i puściłem cyk, cyk, dwa punkciki. No i samo wiercenie. I tutaj <laughs> niestety kręcę Wam to z zewnątrz, bo niestety chwilowo case wodoodporny nie jest już wodoodporny i kamera zaczęła wpadać w cholernie duże drgania przy wierceniu tego, więc ten fragment akurat Wam muszę puścić bez dźwięku. To kwestia tego po prostu, że się cała kamera obijała o, o budowę maszyny, no bo, no bo była kiepsko ustawiona, jak najbardziej moja wina. Odwirowuje się co pięć dych. I wiem, może i to nie było potrzebne, natomiast miedź klei się jeszcze bardziej niż aluminium. I o ile w aluminium pewnie milimetr bym puścił, o tyle w miedzi raczej nie ryzykowałem. Puściłem to sobie na pięciu dyszkach, zwłaszcza że to wiertło jeden sześć idzie jednak na pięć w głąb, czyli jakby tego nie liczył co, no około trzy D, tak? No to, to trzy D dużo, niedużo. Dla bezpieczeństwa ja zawsze przypominam, to jest warsztatowa. W warsztatówie nie chodzi o to, żeby było szybko, chodzi o to, żeby było dobrze. A takie wiercenie, które trwa minutę czy coś w ten deseń, licząc yy, całą operację, to, to naprawdę nie jest tragedia, można sobie na to pozwolić. No i co, detal po przedmuchaniu, tak jak mówiłem, troszeczkę wypływki, ale jest faza pod gwintownik, powiedzmy, że może być. Założyłem to z drugiej strony, wykonałem tę samą operację, no bo wiadomo, że trzeba. E, oraz, żeby to zmierzyć, niestety musiałem wrzucić moimi bateriami sondy. Znów taka przekładka, nie miałem pod ręką baterii, a nie chciało mi się po niej jechać na szybko. Domierzyłem tylko X, bo oczywiście Z, Y pozostają stałe, nawiercenie, wiercenie, no i jesteśmy powiedzmy z głowy, jeżeli chodzi o otworki. Oczywiście musimy jeszcze tylko nagwintować. Gwintowanie M dwa ręcznie w miedzi, no to coś, czego nie polecam nikomu, no bo to, to jakby jest dość ryzykowna operacja z racji tego, że ten gwintownik to nawet nie poczujecie, kiedy strzeli. No i oczywiście polecam do tego wykorzystać gwintowniki trójstopniowe. Jakby dwustopniowe w stosunku do trójstopniowych będą zawsze miały większy opór, no bo będą skrawały więcej materiału w każdym przejściu, więc zdecydowanie raz, dwa, trzy jest wskazane. Także mamy pierwszy gwintowniczek wstępny, mamy gwintownik z dwoma kreseczkami, potocznie dwójeczkę u mnie, ale każdy na to mówi inaczej, może kształtujący byłoby poprawną nazwą. I oczywiście docelowy, kalibrujący, ja na to mówię trójeczka, chociaż on nie ma oczywiście trzech kresek, bo on nie ma żadnych kresek, no ale gwintownik ostateczny. Wygrawerujemy sobie teraz na górze detalu logóweczkę. Tą logóweczkę pokazywałem już, jak przerobić z grafiki typu J P G na grafikę typu D X F, na grafikę wektorową w jednym z poprzednich filmów o Drag Engraverze, jakby co możecie się do niej zawsze cofnąć. Wykorzystałem tutaj zwykłe konturowanie we splicie z wyłączonym offsetem. Widzieliście już, mam nadzieję, film o tym, jak działają, jak działa offset opromień narzędzia we splicie i dlaczego mogę tak zrobić zwykłym konturowaniem. Jeżeli nie, zapraszam do oglądnięcia.
Po czym wygenerowałem program i wrzuciłem na maszynę. Symulacja teoretycznie działa, więc puśćmy to sobie. Natomiast w międzyczasie po założeniu zebrałem sobie jeszcze z góry detalu kilka setek, żeby być pewnym, że on jest płaski, więc musiałem troszeczkę obniżyć offset i dopiero teraz tak naprawdę poskrawać. No i pomyślałem, kurczę, właściwie to przecież skoro robię to bez wody, to mogłem Wam to pokazać. Wybaczcie, że narzędzie będzie latało po ścieżce, która już poszła, no ale jakby kolejne planowanie nie bardzo miało sens, a zawsze jak widzimy, coś tam sobie ono dobierze. No i do grawerowania wykorzystałem jak zwykle fazownik, w tym wypadku N C dziewięćdziesięciostopniowy. Z prostego powodu jest tani, dostępny i właściwie dość dobry. Nie jest to najlepsze narzędzie do grawerowania na świecie, ale jeżeli macie do zrobienia jedną, dwie, pięć grawerek, naprawdę nie ma co się pchać w narzędzia dedykowane. Tak długo jak te grawerki mają być tylko wizualne. Jeżeli one mają być głębokie, na przykład pod kątem wtrysku, no to wtedy oczywiście tak, musicie pójść głębiej, zwykle mikrokulą, ale to jest temat na trochę inny odcinek, mam nadzieję, że kiedyś będę w stanie to poruszyć. No i co? No i logóweczka zrobiona. Myślałem, czy nie dać czegoś na bokach jeszcze, jakiś dodatkowy grawerek, ale szczerze mówiąc, ten radiator i tak w tym układzie, w którym on będzie zamontowany, nie będzie widoczny, więc to trochę sztuka dla sztuki. Żeby znowu nie przekładać baterii, żeby znowu się nie bawić, zmierzę sobie narzędzie po prostu od bazy. Wziąłem sobie wałeczek o znanej średnicy, wjechałem narzędziem trochę niżej niż wynosi wysokość tego wałeczka i podnosiłem się do góry, aż wałeczek mi przeszedł. Teraz sobie jeszcze docykuję, robiąc setkę w dół, setkę w górę i patrzę, jak się ten wałeczek zachowuje. No i po czym sprawdzam sobie oczywiście, jakiej średnicy jest ten wałeczek. Tutaj bardzo nietypowy, bo piątka. Rzadko kiedy spotyka się chwyt piątkę, zwykle jednak frezy piątki są na chwycie szóstce, ale tutaj akurat taki był, jaki był. Więc upewniam się tylko, że mam włączoną miarę przesunięcia narzędzia, setting sześćdziesiąt cztery jest włączona, czyli mogę w tej chwili mierzyć narzędzia od bazy, od aktywnej bazy, po prostu za pomocą Tool Offset Measure'a. Nie muszę już odejmować nic, dodawać nic, po prostu on jest dobry. Uwzględnię tylko pięć milimetrów mojego wałeczka, no bo oczywiście on taką miał wysokość, więc o tyle niżej narzędzie musi pracować. Jeżeli chodzi o parametry, frez tarczowy, który będziemy nacinać, jest bardzo długi, więc te dwa tysiące są zdecydowanie przesadzone, ale szczerze mówiąc troszeczkę byłem ciekaw, jak on sobie poradzi, zresztą za chwilkę zobaczycie jego wysięg. Puściłem go na pięciuset posuwu, nie liczyłem tego. To jest warsztatowa, robimy to na oko, na minus trzy głęboko, no bo założyłem, że skoro płytka to półtorka, bo będziemy korzystać z płytki półtorki, to zrobimy sobie półtora milimetra przerwy, półtora skrawania, przerwy, skrawania, przerwy, skrawania, czyli będziemy schodzić co trzy milimetry. Po czym puściłem sobie jedno przejście na zero, żeby upewnić się, że jest ok, czyli bez przybrania offsetu bokiem, bo jak widzieliście, rozmiar kostki wpisałem taki jak rozmiar gotowego detalu, a nie rozmiar wnętrza rowka. W związku z tym, że moje narzędzie jest w stanie naciąć pięć milimetrów na stronę, to odjąłem sobie teraz od średnicy na offsecie narzędzia dziesięć, no i puściłem. Tam powoli przez to chłodziwo mam nadzieję, że pokazuje Wam się rowek. Ja tam go widzę, mam nadzieję, że i Wy, jak nie oglądacie na komórkach, to też pewnie widzicie.
I powiem tak, no dźwiękiem to nie pracuje najlepiej. On jest bardzo, bardzo długi, zresztą widzicie to narzędzie. E, przez co było mało stabilne, ale szczerze mówiąc, znów warsztatowa. Do jednego wykonania, jednego detalu może tak być. Inna rzecz, że frezami tarczowymi podobno powinno się pracować przeciwbieżnie. Mi ta technologia przeciwbieżna nie bardzo się sprawdza lepiej, więc nie wiem dlaczego, ale kiedyś może się uda zrobić jakieś takie większe testy, które to pokażą. No i widzicie, że troszkę wiórków zostało w rowku, ale wyjmę je później spokojnie, zobaczycie, jak to wygląda, wygląda bez wiórków. Ja sobie tutaj też oglądam, zastanawiam się, hmm, czy to ma właściwie sens. No i na sam koniec, po zrobieniu wszystkich rowków, odważyłem się puścić jeden na sucho. E, praca w miedzi i praca frezem tarczowym na sucho to tak trochę słabo się komponuje, no ale jakby czego się nie robi dla YouTube'a. E, I tak jak wspomniałem, dźwiękiem nie jest to najlepsze, potem jak widzieliście, ruszyły mi się podkłady. Nie dobiłem sztuki, to był mój błąd, później to będzie widać, że ta sztuka była delikatnie skoszona i te rowki nie są idealnie do, do podstawy całego, całego coolera, ale to też nie jest duży problem. No i tutaj też jak widzicie poruszam się właściwie zaraz nad imadłem, miałem około dwóch dych luzu, no ale jak to mówią Amerykanie, clearance is clearance, tak? Mamy dwie dychy luzu, to tak samo jakbyśmy mieli dwa kilometry luzu. Luz jest luz, działa, działa, nie ma co się czepiać. No i co? Rowki wykonałem tak jak wspomniałem, co trzy milimetry, przez co mamy piętnaście dyszek rowka, piętnaście dyszek luzu. No i teraz złóżmy to sobie. Oryginalny radiator, na którym bazowałem, to radiator Be Quiet, bardzo znany model M C jeden, dużo osób z niego korzysta. Natomiast mimo wszystko kupiłem go, dlatego żeby skorzystać chociażby ze śrubek, z tej podkładki na dole, ale też z termopadów. Jakby mam już wycięte termopady, on nie kosztował aż tak dużo, żeby, prawda, narzekać, żeby mnie nie było na niego tutaj stać. I próbuję ten, ten termopad sobie odkleić. No niestety termopady mocno się rozciągają przy takim odklejeniu i to pewnie nie jest najlepsze rozwiązanie na świecie. Pewnie zakup termopadu, wycięcie i naklejenie nowego byłoby lepsze, ale z drugiej strony, wiecie, to jest dysk S S D, co prawda P C I Express cztery zero, ale, ale on aż tak bardzo się chyba nie będzie grzał. No i mamy nasz lepszy radiatorek, on ma troszeczkę zadrgane wnętrza tych rowków, no ale znów zwalam to na tą długość i na trochę zwiększone, trochę zawyżone V C. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Nakleimy sobie termopad po jednej stronie, widzimy, że ja go troszeczkę rozciągnąłem i wkleimy sobie nasz, nasz dysk. To jest bardzo dobrze znany K C trzy tysiące, jakby wiele osób z tego Kingstona korzysta, to jest naprawdę fajny model, jakby cena, jakość, ciężko się przyczepić, a tylko pięćset dwanaście gigabajtów, bo i tak do komputera przełożę wszystkie swoje stare dyski na sacie, więc miejsca będzie dość. Tutaj chodzi o system, o główne programy, to powinno się spokojnie zmieścić. Już projekty czy, czy gry zdecydowanie mogą być na sacie, to nie jest jakaś tragedia, chociaż będzie dziesięciokrotnie wolniej. Zacznę od wczepienia go, nalepienia go, przyłożenia go do termopadu na tej podkładce na dole. Ta podkładka ma nam trzymać cały układ. Celowo wybrałem też dysk, który jest jednostronny, po to, że ta podkładka wiadomo, że będzie przenosić troszeczkę mniej ciepła, więc zależało mi, żeby całość jednak była oddawana do góry, tam gdzie wyprodukowaliśmy sobie nasz nowy, piękny, błyszczący radiatorek miedziany.
No i po złożeniu, no, generalnie działa, wygląda. Tutaj popełniłem jeden błąd, nie zrobiłem sobie wyluzowania pod kątem wkręcenia później śrubki w płytę. Poprawiłem to poza kamerą, ale tak już dla zasady skręcę dla Was, żeby to było w całości, ten dysk tak jak on będzie wyglądał później. I przy okazji pokażę Wam, że zamiast jednej śruby mamy niestety gwintownik. Tak jak się spodziewaliście, niestety jeden z gwintów został, no, gwintownik został w jednym z gwintów, ale szczerze mówiąc na trzech też się to będzie trzymać, na pewno się nie rozleci i na pewno będzie fajnym, unikalnym radiatorem, którego nikt inny nie ma i na pewno będzie chodzić lepiej niż ten malutki, oryginalny kawałek ekstrudowanego aluminium, który kupiłem jako radiator. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. E, oczywiście było kilka niedociągnięć. Ta powierzchnia w środku, to dobicie detalu i tak dalej, to, że zapomniałem o tym rowku, no było średnio, ale w warsztatówie tak bywa. Czasem trzeba coś zrobić, żeby to było, a nikogo nie obchodzi jak. No i całość prezentuje nam się w ten sposób, prezentuje się całkiem fajnie. Zrobiłem to wycięcie, o którym wcześniej wspomniałem, tak, poza kamerą. Mam nadzieję, że się zmieści pod kartą graficzną, bo tego jeszcze nie wiem, ale to zobaczycie w jednym z kolejnych odcinków, w którym będziemy faktycznie budować i założymy tego brzdąca mojego na płytę główną. Jeżeli materiał Wam się podobał, jak zawsze zapraszam do lajkowania, subskrybowania, czy też dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to dole w komentarzu. A ja mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku już za tydzień.